Na początek ogłoszenia parafialne. Zaczniemy od tego, że na mój kanał dzisiaj o godzinie 10 wleciała rozmowa z Gustawem Gryfinem, zawodnikiem PPW Ewenementu z Warszawy. Rozmawialiśmy o wielu rzeczach, o polskiej scenie, o jego karierze, rozmawialiśmy o off-topowe tematy też się pojawiały, o CS-ku gadaliśmy, o kilku bekowych rzeczach, więc naprawdę polecam rozmowę z Gustawem Gryfinem. Oczywiście już wcześniej pojawiały się rozmowy z zawodnikami PPW, między innymi z Agentką Agatką oraz Goblinem. Te rozmowy wszystkie możecie znaleźć na moim kanale. Serdecznie Was zapraszam, bo jest to kawał fajnych historii o zawodnikach, którzy na naszej scenie walczą i tą scenę budują. A drugim ogłoszeniem parafialnym jest to, że jutro, jak wiemy, jest Crown Jewel. O tym będzie dzisiejszy odcinek, ale jeżeli chodzi o plan jutrzejszych transmisji, no to startujemy z kick-offem. Moim kick-offem, pre-showem takim od godziny 12 do godziny 14, czyli do 14, kiedy rozpoczyna się gala, a następnie ja przychodzę w stan spoczynku, spędzam sobie to popołudnie z rodzinką, ale oglądając oczywiście Crown Jewel, by następnie nagrać dla Was specjalny odcinek WF Radio, który pojawi się prawdopodobnie z godzinę po gali. Także to jest plan na jutro.
Słuchasz radia Wrestling Factory.
Czyli mówiąc najprościej, chciałabyś, żeby Cody Rhodes wygrał, tak? No dobra. Dobra, też tak powiem. No też tak powiem, dobra. Dobra, uciekaj już, uciekaj. Kocham cię. Tematem dzisiejszego odcinka jest Crown Jewel w Australii. No i mamy sobie kart na to widowisko. I co muszę powiedzieć na początek? Kompletnie nie mam żadnych oczekiwań. Kompletnie nie mam żadnych oczekiwań. Jeżeli w poprzednim miesiącu Triple H zapowiadał, że na WrestlePaloozie odbędą się niesamowite rzeczy, przygotują dla nas niesamowite show i będziemy zadowoleni, a ostatecznie okazało się, że było to po prostu kłamstwo prosto w oczy dla fanów WWE. Tak czy teraz mam jakkolwiek czuć się zachęcony tą galą? Czy mam wierzyć Triple H'owi, że po raz kolejny będzie nam mydlił oczy, że przygotuje jakieś ciekawe programy? Absolutnie nie. Jedynym wyjątkiem jest to, że okropne pasy Crown Jewel nie są obronione w Arabii Saudyjskiej. Myślę, że <laughs> szejkowie zgodzili się na to, bo dostali WrestleMania, więc powiedzieli, no dobra, weźcie te paski, możecie je bronić w Australii. No i dostaniemy w Australii, tak naprawdę Australijczycy dostaną Premium Live Event, który będzie, no nie oszukujmy się, ale takim bardziej rozbudowanym SmackDown albo Raw. To będzie bardziej No to będzie bardziej takie Raw rozbudowane, nie? Tam możemy to odbierać jako Premium Live Event. Oczywiście, że tak. Mamy dosyć, no chciałem powiedzieć, że ciekawe walki, no ale mamy po prostu walki, które równie dobrze mogłyby się odbyć na Raw i chyba nikomu by się nie stała krzywda, jeżeli te walki tam by się odbyły. No może poza jedną, o której zaraz, zaraz wspomnę. Jednak wydaje mi się, że to budowanie w ogóle Crown Jewel, cała ta w ogóle otoczka rywalizacji Cody'ego Rhodesa z Sethem Rollinsem, no to jest taka po prostu zapchaj dziura w kalendarzu i ta gala według mnie jest taką zapchaj dziurą w kalendarzu, ale przejdźmy w ogóle przez całą kartę, żebyśmy wiedzieli, o czym rozmawiamy. Gala się rozpoczyna jutro o 14, więc pamiętajcie o tym, żeby o 12 wbić na mój kanał i wspólnie ze mną pogadamy sobie jeszcze szerzej o tym, co się wydarzy na Crown Jewel. Pogadam sobie również z wami, więc wasze również opinie będą miały znaczenie. A propos waszych opinii, to też wrzuciłem, teraz sobie przypomniałem dzisiaj rano ankietę na mojego YouTube'ka, gdzie was zapytałem w ogóle, czy czujecie jakieś podniecenie, jeżeli chodzi o Crown Jewel. I oto wyniki. Totalnie się jaram, będzie sztos, 7% głosów. Zapowiada się nieźle, czekam, 28% głosów. Może obejrzę, zobaczymy, to 40% głosów. I nie obchodzi mnie to wcale, 26% głosów. Na ten moment 43 osoby oddały głos. Jeszcze mało, zakładam, że mała aktualizacja tej ankiety będzie jutro w live'ie, czyli w moim pre-show'le poświęconym właśnie Crown Jewel. Jutro również specjalny, tak jak powiedziałem, odcinek Wrestling Factory Radio po gali. A teraz przejdźmy do samej gali, na którą zapowiedzieli aż, uwaga, 5 pojedynków. No i zaczniemy od dołu może. Zaczniemy sobie od dołu, tak jak jest na Wikipedii. Roman Reigns kontra Bronson Reed w Australian Street Fightie. I ja kompletnie nie czuję jakby... Może tak. Strasznie mnie to już nudzi, ten cały konflikt Vision, Roman Reigns gdzieś tam się pojawia. Jakby to jest mielenie tych samych postaci. Fajnie, że Bronson Reed pojawił się w tej walce. No i ja myślę, że tu jest albo dążenie powoli do, i myślę, że tak będzie, do grupowej walki na Survivor Series, gdzie Seth Rollins będzie miał ekipę i Roman Reigns będzie musiał stworzyć ekipę. No i ostatecznie dostaniemy w końcu walkę Romana z Sethem Rollinsem na WrestleMania. Myślę, że ten program do tego idzie, a Bronson Reed jest ciekawą opcją na ten moment. Fajnie, że nie Bron Breakker. Uważam, że Bron jakby był pewniakiem, jeżeli miałbym powiedzieć, który z członków Vision poza Sethem Rollinsem zmierzy się z Romanem Reignsem na Crown Jewel, to będzie właśnie Bron Breakker. Bronson Reed na niego padło i według mnie jest to bardzo fajna decyzja. I tutaj oczywiście uważam, że Roman Reigns wygra, jednak prawdopodobnie po jakiejś interwencji. Chyba że nie wiem, na SmackDown to zbanowali czy coś. Właśnie odbyło się też SmackDown dzisiaj o godzinie 14. Jest teraz 16:32, jeszcze nie oglądałem i chyba po prostu obejrzę i tak tylko skrót. Przechodzimy dalej, bo dostaniemy walkę Rhea Ripley i Iyo Sky kontra Kabuki Warriors. I tutaj mi się wydaje, że Hometown Girl. Rhea Ripley powinna łatwiutko z Iyo Sky zdobyć zwycięstwo. Niemniej jednak uważam, że będzie to jedna z lepszych walk na gali, jak nie najlepsza po prostu. Mam duże oczekiwania co do tego meczu, no bo będą to po prostu naprawdę dobre wrestlerki. Asuka i Kairi Sane, tutaj ciekawe jest, czy będzie jakiś rozłam, czy coś w tym stylu. Niemniej jednak chyba nie ma za bardzo co spekulować, bo też ten program chyba jest zrobiony po prostu, żeby Rhea Ripley miała co robić podczas tej gali, podczas wizyty w Australii. No jakby jej zabrakło, to byłby strzał w kolano PR-owy, więc mamy tą walkę i według mnie ona i Iyo Sky zgarniają zwycięstwo. Dalej przechodzimy do według mnie jednej z najciekawszych, jak nie najciekawsza, najciekawsza walka jak dla mnie, John Cena kontra AJ Styles. John Cena, jak wiemy, jest to jego ostatni rok. Jeżeli natomiast chodzi o AJ Stylesa, to znowu na pre-show chyba wczoraj, na jakiejś tam konferencji potwierdził to, albo dzisiaj, już nie pamiętam, potwierdził to, że tak kończy karierę w 2026 roku, także jest to no zdecydowanie jedna, możliwe nawet, że jedna z większych walk AJ Stylesa przed końcem kariery. Zależy, czy WWE postanowi coś w tym kierunku zrobić i dać mu jeszcze cokolwiek od siebie, chociaż po ostatnim okresie szczerze wątpię, że nagle coś by miało się zmienić. Nie spodziewam się, że ta walka będzie jakaś najmocniejsza, niemniej jednak gdzieś tam z tyłu głowy ten mały chłopak czeka na to, że będzie to banger. Czy wygra Cena, czy wygra Styles, to mi naprawdę nie robi, ale gdybym miał wybierać już, bo od tego by zależało moje życie, no to chyba wybrałbym AJ Stylesa, żeby pokonał Cenę i na Crown Jewel właśnie zdobył ten pin. Bardzo czekam na tą walkę. Mam nadzieję, że panowie dowiozą. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o ten mecz. Tutaj nie było za bardzo podbudowy, więc też nie ma o czym mówić za bardzo. Walka się kończy i kończy się ta historia. Niemniej jednak fajnie, że w końcu dostajemy walkę Ceny z AJ-em, tym bardziej, że AJ też kończy karierę w 2026 roku. I na koniec przechodzimy do dwóch starć, które są kompletnie randomowe i jakby okej, odbywają się, ale no ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Walki o pas Crown Jewel, czyli umówmy się, walki o nic. Jeszcze widziałem teraz przebitkę ze SmackDown, że Cody stał w ringu i ten pas był w gablocie, w ogóle na konferencji jakiś typ w rękawiczkach przy tym stał, no przecież to jest, no kurwa, parodię po prostu z tego robią, no nie oszukujmy się, robią z tego jakąś parodię, tak jest jakiś głupi po prostu epizod w kalendarzu WWE. Jeżeli chodzi o walkę Stephanie Vaquer i Tiffany Stratton o tytuł Women's Crown Jewel, no to tutaj spodziewam się wygranej Stephanie, jest świeżą mistrzynią, więc fajnie by było, gdyby w ten sposób została wypromowana. Tiffany, przyznam szczerze, od dłuższego czasu, od kilku tam już tygodni troszkę mam taki Takie znudzenie się już tej postaci, nie ma za bardzo tam pomysłu, mi się wydaje już na to, więc spoko by było, gdyby Stephanie wygrała, a Tiffany niedługo no straciła pas. Myślę, że jeżeli do WrestleMania będzie dalej mistrzynią, to na WrestleMania pożegna się z tytułem, ale o tym w ogóle będziemy gadali dopiero w kwietniu, więc o czym, co ja w ogóle gadam? No i przechodzimy do ostatniej walki, która będzie prawdopodobnie main eventem. Cody Rhodes kontra Seth Rollins o tytuł Crown Jewel i na samą myśl, że ekipa Vision będzie miała się pojawić w tej walce, nie chce mi się jej oglądać. Ja jestem trochę tak, że wiemy, jak to wygląda. To jest dosyć powtarzalny schemat. Skoro jest Vision, no to muszą się w każdy pojedynek praktycznie tam gdzieś wbić i pokazać <laughs> swoją wyższość. I mnie to po prostu nudzi, bo to jest ok, jeżeli to się zrobi raz na jakiś czas, ale co się na przykład dzieje w Judgment Day? To samo, nie? Wbijają praktycznie przy każdej walce swojego członka i tam mieszają. To samo dzieje się powoli z Vision i to jest nudne. Jest nudne jak flaki z olejem. Dlatego mam nadzieję, że no właśnie, no kto wygra? To jest naprawdę dla mnie tak mało istotne w tej walce. Nawet gdyby ktoś mi teraz przystawił pistolet do głowy i powiedział: Adrian, kto według ciebie powinien wygrać to starcie, to powiem: strzelaj. <laughs> Nie mam pojęcia, w sensie, czy Cody'emu Rhodesowi da coś to zwycięstwo? No absolutnie nie. Czy Sethowi da to zwycięstwo cokolwiek? No absolutnie nie. Kończy się ten program i lecimy dalej. Może WWE próbowało coś z tego ulepić, były te segmenty na Raw i na SmackDown. Nawet jeżeli oglądało się je przyjemnie, tak nie wniosły nic ciekawego, żebyśmy mieli się nad tym zachwycać. Ot kolejny takie powolne budowanie walki, która zaraz nie będzie miała już historii. Kolejną galą w kalendarzu, jeżeli chodzi o WWE, taką większą, to jest właśnie Saturday Night Main Event, ale tylko dlatego, że John Cena tam kończy karierę, to ta walka jest dosyć istotna. A następnie, jeżeli chodzi o Premium Live Event duży, no to mamy 29 listopada i będzie to właśnie Survivor Series War Games match, War Games i tam będą War Games mecze i to się odbędzie no za późno, nie? Bo tutaj będziemy mieli właśnie Saturday Night Main Event, ale to raczej tam nikt nie traktuje zbyt poważnie. Więc tak naprawdę zostaje nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 tygodni, żeby zbudować kartę na Survivor Series bardzo dobrą. I ja mam nadzieję, że ta okropna, <laughs> okropna gala zapychacz, jaką jest Crown Jewel w Australii, będzie po prostu do odbębnienia. Mam nadzieję, że zobaczymy jako taki wrestling. Życzę nam, żebyśmy się kurde nie wynudzili. Żeby to nie było po prostu klepanie biedy przez 3 godziny. No i to chyba tyle. Co tu się dużo rozgadywać. Triple H. Chciałbym powiedzieć, nie zawiedź nas, ale wiem, że nic nie rozumiesz po polsku. Do następnego.